Witajcie kochani. Dzisiaj będziemy robić brzuszki za użyciem kettlebell. Także zapraszam. To będzie nasza rozgrzewka. Stańcie sobie w wykroku, tak żeby pięta tylnia była w linii z piętą przednią. Muszę iść troszkę do tyłu. Głęboki wdech. Rozciągamy. Rozciągamy wzdłuż naszego ciała nasze boczki, można tak powiedzieć. Wdech głęboki i do góry wydech. 10 razy. I wdech. I rozciągamy, napinając mięśnie brzuszka. Patrzycie się albo do boku, albo na waszą górną rękę. Głęboki wdech. Rozciągamy. I znowu wdech. I wydech. Pamiętamy, robimy to dla lepszego samopoczucia. Wdech. I wydech. Musimy coś robić, nie możemy tylko siedzieć w domu. Wdech i wydech. Więc zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Druga strona, kochani. Głęboki wdech. I znowu. I tutaj tak samo patrzcie, zwracajcie uwagę na to, że ciągniecie ten ciężarek albo kettlebell do ziemi. On nie musi dotykać ziemi, więc się nie przejmujcie, jeżeli tego nie robicie, ale pracujecie nad waszym rozciąganiem i to wam pomoże, aby coraz niżej ten ciężarek szedł do ziemi. Głęboki wdech i wydech. Także jeszcze raz, przednia noga ma paluszki prosto, tylnia 45 stopni do boku. Jeszcze dwa razy. I jeszcze raz. I powolutku wracamy do pozycji, gdzie jesteśmy z przodu. Jedna idzie do noga do tyłu. I teraz idziemy na ukos do paluszków. Napinamy mięśnie brzucha. Ćwiczymy równowagę. Mięśnie brzuszka są napięte, bo to jest właśnie wasza równowaga, więc zwracajcie na to uwagę. Za każdym razem, nim pójdziecie w dół, głęboki wdech, napinamy brzuszek, wydech, wdech, głęboki wdech i wydech. Są to ćwiczenia, które przygotowują Was do troszeczkę głębszej pracy mięśni brzucha i równie dobrze fajna rozgrzewka, fajne rozciąganie. Jeżeli jesteście porozciągani, to możecie pracować na troszeczkę większym, wyższym poziomie, więc niestety, jeżeli mamy spięte mięśnie, nie zrobimy dobrej pracy, jeżeli chodzi o ćwiczenia. I wydech. Więc dobrze czasem właśnie się porozciągać, nawet przed ćwiczeniami, jeżeli się czujecie bardzo spięci, albo pomasować na rolce, na rollerze. I znowu wdech i wydech. Wdech. Zauważcie, że bioderka są równo do ziemi.
I znowu wdech. I wydech. I jeszcze 3 razy. I wdech. Pamiętajcie o tych ramionach, one się nie zaokrąglają, są do tyłu. Trzymamy tą postawę. I teraz możemy przejść na matę. Dam kamerkę troszkę niżej, żebyście lepiej to wszystko widzieli. Ok, głęboki wdech. Zacznijmy od roll down. Bierzemy ciężarek powolutku, bardzo wolno, możecie z ugiętymi kolanami na początku. Kładziemy plecki do ziemi, głęboki wdech. Napinamy mięśnie brzuszka i wracamy. Jeszcze raz z kolankami ugiętymi. Wydech, napinam mięśnie brzucha i wracam. Jeżeli jesteście gotowe i wiecie, że potraficie tymi mięśniami brzuszka już pracować mocniej, proste nóżki są troszeczkę trudniejsze. Spróbujcie, jeżeli nie, to ugnijcie kolanka znowu. Wdech i wydech. Napinamy, napinamy, idziemy do przodu. I znowu. Ciężarek pomaga Wam wbrew pozorom wstać, dlatego że ciągniecie głowę za tym ciężarkiem. I znowu w dół, głęboki wdech i wydech. Zróbcie przynajmniej 10 razy. I wydech. I wdech. Napinamy mięśnie brzuszka i wydech. Kolanka są ugięte, idziemy troszkę do boku i pracujemy z boku do boku, przenosząc ciężarek. Pięty są albo na ziemi, albo w powietrzu. To ćwiczenie już znacie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Mocne mięśnie brzuszka. Wdech i wydech. Jeszcze kilka razy. O, tu Rachel mi albo przeszkadza, albo pomaga. Rejczunia, czy ty mi pomaga? O, Rachel sprawdza, żeby moje nogi były wysoko. No dobrze, kochani. I odpoczywamy. Dziękuję bardzo za pomoc. Ok, głęboki wdech. I teraz robimy roll down z nóżkami lekko otwartymi. Tak, mata, może nie tak bardzo. Powolutku schodzimy w dół. Głęboki wdech. I wydech. Znowu głęboki wdech. Powolutku te plecy vertebra by vertebra, czyli kręgosłup powolutku schodzi do dołu do maty, używając mięśni brzuszka. Ale teraz Wam pokażę troszeczkę bardziej zaawansowane ćwiczenie. Czyli tutaj robicie wdech, głęboki wdech, wydech. Jeżeli jesteście na tyle silni, podnosicie nóżki do góry. Głęboki wdech, nóżki do góry. Tyle, ile możecie. Głęboki wdech I znowu głęboki wdech. Teraz zaczynamy już te mięśnie czuć. Czasami dla osób zaawansowanych potrzebujecie takiego małego kopniaka, żeby po prostu te mięśnie czuły różnicę. Więc to jest taka mała różnica, którą możecie dodać. I jeszcze raz i zostaniemy na pleckach. Świetnie. Idziemy na plecki. Nóżki będą teraz w górze. Głęboki wdech. I ciężarek. Szyja pracuje. Unosimy ciężar do palców u nóg. Ile razy? Tyle, ile dacie radę. Znowu wydech. I wydech. I 4. I 3. I 2. Ja już czuję. I odpoczywam. Świetnie. Pójdziemy teraz na bok. Pocimy się. Tak, jest trochę ciepło. Także pocimy się. To jest dobrze, dobre oczyszczanie dla organizmu. Zarazy uciekają, jak się pocimy, także pocenie jest dobre. Ok, weźmiemy ciężarek. Jeżeli on będzie dla Was za ciężki, macie dwie wersje. Albo iść troszeczkę na łatwiejszy poziom plank, gdzie jesteście na kolanie, albo wziąć lekki ciężarek, na przykład 3-funtowy. Także ja spróbuję z tą dziesiątką. Głęboki wdech, proste nóżki. Plank z obciążeniem. Pracują też również ręce. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech. I znowu. Zróbcie 10 razy na jednej stronie i następnie zmieniamy do drugiej strony. Pozycja znowu plank, albo na kolanku, albo na dwóch nóżkach oparty. Głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze kilka razy. Wydech na górze. Ramię jest pod ramieniem. I powolutku odpoczywamy. Pamiętajcie, że na łokciu, na którym jesteście oparte, żeby ten łokieć nie był za daleko, on ma być zawsze w linii ramienia. Nie za daleko, nie za blisko. Także pamiętajcie o tym. Jest to bardzo ważne. I teraz wracamy do jednej nóżki na podłogi. Jedna noga prosta. Robimy więcej powtórzeń. Unosimy nogę do góry. Ręce pracują, długie ręce. Wdech.
Wdech i wydech. I jeszcze dwa razy i teraz przytrzymamy ostatni raz. Robimy małe pulsy. Spróbujcie 10 razy. Nim zamienimy nogę, robimy bridge. Kładziemy kettlebell na waszym brzuszku albo troszeczkę poniżej brzuszka. Do góry. Wdech. Możecie być na piętach, mogą być paluszki w górze. Podnosimy biodra, napinając pośladki. Ramiona są zrelaksowane. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze 5, 4, 3, 2. Świetnie. Druga nóżka. I znowu w dół. Idziecie nisko, ale pamiętajcie, wasze plecy się nie otwierają. Trzymajcie je mocno do maty. Again. Jeszcze 3. Świetnie. 2. Rozciągamy przy okazji tą nogę do góry i robimy małe pulsy. Jeżeli boli Was szyja wykonując to ćwiczenie, to nie trzymajcie głowy z tyłu, tak, tylko lekko do Was. Lekko patrzycie się na mięśnie brzucha. Tak wzmacniacie tą szyję i powolutku odpoczywa szyja. I znowu ciężarek albo kettlebell możecie użyć jakiegokolwiek chcecie. Na bioderka idą do góry. I następne ćwiczenie, które wzmacnia Wasze tylnie nogi, pośladki, ale również dolne plecy. Pamiętacie? Zawsze jest balans, więc jak ćwiczycie mięśnie brzuszka, musicie też ćwiczyć mięśnie plecków. Także dobrze połączyć te dwa mięśnie w tym samym układzie ćwiczeń. I wydech. I wdech. I wydech jeszcze kilka razy. I wydech. I ostatnie ćwiczenie. Nóżki 90 stopni. Idziemy do kolanek. I tutaj ręce idą nad głowę, ale nie za daleko. Pamiętajcie, musicie utrzymać tutaj te plecy do ziemi. Na zewnątrz, do siebie. Na zewnątrz, do siebie. Uśmiechnijcie się do siebie. Trzymajcie się zdrowo, kochani. Kontynuujcie wasze ćwiczenia w domu. Wyjdźcie na spacer, wyjdźcie na świeże powietrze. Możecie, róbcie co możecie. Wiemy, że parki są zamknięte, ale niestety musimy też korzystać ze słoneczka, które jest najlepszym lekarstwem. Trzymajcie się, buziaki. Idę posiedzieć trochę na balkonie.